Rano było łażenie po górach, a teraz idziemy tutaj na miasto, na Polańczyki, czy do Polańczyków. W każdym bądź razie idziemy w stronę Zalewu Solińskiego. No to na Polańczyk. Polańczyku, trzymaj się, jedziemy do ciebie. Dzisiaj już Asia prowadzi, a ja teraz mogę filmować.
I on zakłada, że ty wiesz, w którą jest Biedronka.
Mhm. I właśnie tam do góry można też wejść, tam gdzieś jest punkt widokowy. Jeżeli będziemy mieli czas, to tam się przespaceruję. Punkt widokowy i wtedy widać w tę stronę cały ten jezioro, sztuczny zbiornik Soliny. Polańczyk 1 kilometr stąd. I zobaczcie, można tu sobie iść. Chodnik się pojawił. Tam koło nas, gdzie mieszkamy, też jest częściowo chodnik, ale też są odcinki, że nie ma chodnika, co stwarza niebezpieczeństwo poruszania się, bo pobocze też nie jest za duże. I tu macie widok na Solinę. A my teraz w dół.
A gdzie wjazd?
Szukam jakiegoś parkingu teraz.
W prawo jeszcze jakiś jest.
Tu coś w prawo jest.
Nie, w lewo.
Nie, w lewo.
Kręcić.
Płatny.
Co nic.
I pójdziemy po prostu spacerem w dół.
Będzie dobrze. On jest płatny, nie?
Dlatego są miejsca.
Tak czy siak wszystkie parkingi są płatne, więc bez różnicy, nie?
Okej. No i zapomniałem kamery, musiałem się cofnąć. No i teraz zrobię z powrotem. Ale przy okazji się troszkę bardziej wypogodziło. I możecie zobaczyć punkt widokowy z kolejki linowej nad Soliną, nad Tamą. A my w dół do Polańczyka.
Tata, mama, siostra, wszyscy są w komplecie.
Idziemy na przystań. I mamy jezioro Solińskie. Gdzie to wypożyczalnia? I zobaczcie, takie łódki elektryczne można tu wynająć na 4 osoby, stówkę za godzinę. Kolejna godzina to jest 5 dych.
Nie, misi, nie dostaniesz, bo tu jest ten, a ławki są tam.
Jakiś parking na wysokości, może będzie jakiś widoczek.
Młotek, mama.
Płotek?
I mamy Solinę.
Tak. To widzimy te wieże z bliska. Możemy tam dopłynąć.
Czym?
Rękoma.
Pław!
Ja nie, tamtą.
A w domu to ty się mniej martwisz, bo nikt nic nie rozumie.
Ci rozumią, tam ci umią. Ha.
Też to rękę normalnie.
A te górki są fajne. Pi, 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 pi.
Stękam.
A reszta ekipy dopadła lodziarnię. Idzie.
Teraz dopiero. Dobra. Dobrze, że ja jeszcze muszę się tam wspiąć z powrotem. Ale dobrze, że to nie jest takie strome.
No właśnie, to trzeba przyznać Beskidom i Bieszczadom jest ta różnica, że Beskid jest bardzo stromy, a tu się idzie długo, pod górę i takim monotonnym się, z takim podejściem. Nawet się nie czuję czasami, że się już tak wysoko weszło.
No.
Cena takiego namiotu tu nad jeziorem jest porównywalna do naszego domku, do ceny naszego domku.
Zawsze to od 10 minut spalonego.
A zdecydowanie po tym, co dzisiaj wieczorem było, albo wczoraj wieczorem.
A dzisiaj wieczorem jeszcze nic nie było.
No właśnie, wczoraj wieczorem co było? Mój głos rozsądku. Wczoraj wieczorem co było? Jak te robactwo się zlazło, to masakra. Dobra, Monika zdobywa szczyt. Czomolungma.
Tak jeszcze raz! Nie zdążyłam!
To pan płacił.
Tak.
No. Albo z zielonym dachem, nie?
Mam całą serię! Za późno!
Ty nie chcesz? Nie. Mam białe skarpetki, jak ja je ubiorę, to będę mieć uwalone.
Chodźcie, babcia idzie. Chodźcie na chodnik, Mariusz.
Komet.
Dany owoc smakuje lepiej.
A teraz jesteśmy w parku miejskim i chodzimy sobie takimi alejkami. Oczywiście jak to w górach. Góra, dół, góra i dół. A ci przyjechali za mną.
Masz mnie w ogóle? Widzicie mnie w ogóle końcowo? To chyba nie.
Ej, śmieciara tutaj. Już Marian mówił, że ta śmieciara to nas prześladuje.
No tak, szliśmy dzisiaj dwa razy za śmieciarą. Słuchajcie, może nie śmieciowym akcentem, ale jedziemy do Biedronki i będę kończył dzisiaj ten film z wycieczki po Polańczyku. Jutro czeka nas nowa przygoda.